Cześć, miało być 2 tydnie, ale wyszło trochę więcej. No, agregat zrobiony. Tak jak widać, cały pomalowany. Miało być filmik przed próbą, no ale nie udało się, nie zdążyłem. Tak to się nam prezentuje tu. Tak jak gŏdołech, wszystkie te były przerobione na łożyska i zdało to egzamin. Hydraulika jest tyż zrobiōnŏ. No mały problem jest, bo przedtem to robiōłech na samym tym ramieniu, to się klapuje, a tyle wałki trzeba ryncznie doklapywać. Może potem kiedyś filmik jeszcze jeden zrobiã, jak to się klapuje, ale jest to dużo lżej niż trzeba było samemu dźwigać ta jedna część, nie? Także teraz robota pōdzie, no. Także za chwilę się widzimy na polu. Na razie. Cześć wszystkim. Teraz wam pokażę test. Małe testy agregatu. Może będzie widać z przodu. Tela może nie widać, bo się kurzy. Teraz mamy z tyłu, jak jest zrobione. No i widać, robota robi. Dzięki. No, teraz będzie widać. Przed.
Widać, fajnie, fajnie uprawia.